Dość tego opierdzielania się. Wracamy na zęby smoka. Tym razem ze sprzętami. Wszystko jest. Sławek już poszedł w ruch, w tany. Młody piłuje drzewo tą garotą. <laughs> I zobaczymy, czy coś na zębach smoka budowniczy zostawili albo żołnierze. Także lecimy z tematem. Lecimy z pierwszym sygnałem. Zobaczymy, już wykopany. Czyżby to to? Oczywiście, że to. Także mamy okucie jakieś. Co to jest? Zamek do drzwi. <laughs> Piękna rzecz. Mi leci z nosa. Chyba amelinium, bo bardzo ładnie biło. Także jest. Pierwszy skarb na dzisiaj. Mamy zamek do drzwi. Prawdopodobnie. Proszę bardzo, nie ma tak źle. Trzeci sygnał, pierwszy, drugi, trzeci. I mamy pierwszą krągłość. Mamy pierwszą krągłość. I to chyba coś współczesniejszego będzie, tak? Czekajcie, spróbujemy to w śniegu wymemłać troszkę. I cóż to będzie? Cóż to będzie? Czy jakiś współcześniak, czy nie? Już cały uświniony człowiek. Oj, poleciało. Nie współcześniak. Złoto Weimaru. Patrz na starcik. Pięknie, tylko w stanie fatalnym. No, widać, że złotko jest. Chyba dycha. Tak mnie się zdaje. Widać zero, no. Czyli na pierwszy rzut wpada złoto Weimaru. Super sprawa. Już miałem go ciepnąć do torby jako złom. A tu proszę, jaki piękny polmos. Oryginales. Piękna sprawa. <laughs> Także takie polmosy to jak najbardziej. Ale jednak wolę monety, jakby co. W takim wielkim dołku mamy kolejną znajdę. I to jest guzior, mili państwo. Tylko guzior jakiś współcześniak raczej. Fajnie wygląda jak jakiś wielki laps. <laughs> Myślałem, fajna moneta, ale niestety guziczek w miarę współczesny. Sorry, bo tak trochę zwyrtłem się z kamerą i nie było widać, co prezentuję. Ale ja nic nie widzę na obiektywie, także. <laughs> No także jest guziczek z uszkiem, jakiś PRL-ik chyba. No, widzę, dzisiaj guzikowo się zaczyna, ale patrzcie na to. Jest guziczek z taką dziurą tu i tu znalazłem do niego chyba brakujący element, który nie drze się na wykrywaczu, ale taki kamień szlachetny. Ćwierć szlachetny, pół szlachetny. Zaraz to oczyszczę ładnie wszystko i wam pokażę. <laughs> Taki guzior był. Tutaj jakiś diament. <laughs> Plastikowy co prawda, ale nieważne. Ważne, że szlachetny. Także z tyłu taka dziurka. Także guzikowo się dzisiaj zaczyna, guzikowo. Mamy drugą krągłość na dziś. Prawdopodobnie grosik nasz współczesny, bo bardzo na wierzchu leżało. Oczywiście jest jedno grosiwo. Także nie ma wypadu bez monety. A tym razem wpadają dwie. Bardzo ładnie. <laughs> Jest, widzę, dzisiaj guzikowo się zaczyna. Kolejny guzior. I co to jest? Przez obiektyw nie widzę. O, groszek! Wehrmacht. Super. Fajnie, coś związanego z tym miejscem prawdopodobnie. Pokaż nosie. Trochę go przecharapućmy. Pewnie, że tak. Groszek Wehrmachtu i to jaki fajny stan. Jak się go potrze. Super sprawa. Udało się tym razem. Młodzieńcze. Idziesz sprawdzić, co tam ćpuny robią w bunkrze?
No, muszę.
<laughs> To idź.
Ja wiem, jaki jest powód tego, że go nie skończyli, tego domu.
Jaki?
Tam powstał lejk rasowy.
Lejk rasowy powstał, tak? No dobra. Niech ci będzie lejk rasowy.
Proszę bardzo. Mamy tutaj rezydenta.
Zapraszam, czym chata bogata.
<laughs> Czym chata bogata. Proszę bardzo, jakie sprzęty. A, bawią się. A ta jeszcze patrz, nie otwarta chyba. Coś tu było całkiem niedawno. Nie no, to świeżynka, świeżynka, panie. Proszę. <laughs> Tylko to im popęka na mrozie taka fifarabka. Zostaw, że im to.
O kurczę, bo zepsułem.
No, pękłeś im.
Ja pie...
No, jest co.
Dobra, uciekamy.
Także fajną metę mają, fajną.
No.
Tam jakiś gremlin wystaje.
Chyba przyszli.
Tutaj bryły lodu, skąd one się wzięły. A tych lufek tu widzę dookoła pełno, popatrz. Wszędzie oznaki narkomatyzowania się. <laughs> Ale w miarę czysto tu mają, nie?
Fajnie, nawet schludnie.
Tak, nawet schludnie, fajnie. No piękne, piękne znalezisko. No jakieś chińskie ryby tu były. Sushi jedli. <laughs> Jest kolejny guzior. Znowuż jakiś taki byle jaki. Ale jeszcze z materiałem. Jeszcze z jakiegoś swetra jest tutaj włosie. <laughs> Zimno na całego. Jak ja zakładam czapkę, to znaczy, że zima jest. <laughs> Ale teraz chyba mamy moneciaka. Mam taką nadzieję, przynajmniej. Ja, oczywiście, że monetka. A co to jest za monetka? O Jezu. Zieleniec, ale nic chyba z niego nie będzie. A nie, piątal. Piątal międzywojnie, pięknie. <laughs> O, to mi się podoba. Dawaj go tu troszkę poczyścimy. Fajnie z tym śniegiem, że można od razu wszystko sobie umyć. Później wytrzeć o spodnie i oglądać efekty, chociaż nie do końca. Pokaż, że się. No jest piąteczka. Taka w fatalnym stanie, objedzona dookoła. Ale jest piękna moneta. Zajebiście. <laughs> Nie sądziłem, że dzisiaj coś z tego wypali. Przy zębach smoka, niemieckich umocnieniach linii B2. Jeszcze nasze dwudziestolecie międzywojenne wyskakuje.
Proszę bardzo, tutaj przy jaskiniach zakładamy obozowisko. Zabłądziliśmy w lesie. Tutaj już mamy dzidy.
No, Sławek idzie. Jaką rybę trzeba, nie?
Tak, dokładnie, Sławku, dawaj.
Ej, spokojnie, bo oni zawsze wypatrują długo, nie?
Ja bym karpika takiego. Aha, to trzeba wypatrywać, dobrze.
Spokojnie, spokojnie.
Czekaj, zrobimy ci takie ujęcie takie. Tu od boku. Pięknie, no. O! <laughs> Młody robi wigwan na ognicho. Zaraz upolujemy coś, to wam pokażemy, co upolowaliśmy. Patrzcie, jakie to urwisko. Tutaj Sławek upolował w końcu coś w wodzie. Nie wiem, skąd to się wzięło w rzece, no ale i tu jeszcze, no.
To upolował.
Złapał jesiotra.
Nie ma dziadostwa.
Tu już mamy obozowisko w takim pięknym, urokliwym miejscu nad rzeką Białą, koło zębów smoka. Jest fenomenalnie. A zaraz będziemy robić konkurs, kto przejdzie po tym drzewie. <laughs> Sławek pierwszy.
Idę na ochotnika. O!
Popłakał się aż z wzruszenia.
No, kurwa. To idź, Kasper, idziesz?
No tak, już biegnę to. To już
Standardzik w naszym wykonaniu.
Coś pięknego.
Kiełbasa, cebuleczka, wszystko jak trzeba. <laughs>
Coś pięknego dla każdego.
Tak jest. O i proszę, tak to się robi.
O, cyk.
Można mi tu płatek jeden dołożyć do mojej.
Płacz, proszę.
O, dziękuję. To jest wyżera na wykopkach. Aż słonko wstało z tego wszystkiego. Piękne. Piękny hot dog. Polski hot dog. <laughs> Słoneczko pięknie wyszło. My pojedzeni i od razu po jedzonku trafia się krągłość. Już patrzymy, co to takiego. Nie widzę, co to takiego. Trochę go przetrzemy. A, już widzę, co to takiego. Proszę bardzo. Jakie wronisko. Piękne. Piękne czy nie piękne, nie wiadomo. To co lubi. A z drugiej strony co? Piątal. Ale taki dziwny jakiś stan. Taki niby zjedzone, niby nie zjedzone. Ale jest. Jest ładna monetka.
5 fenolków. Rok 40 chyba, albo 39 może. Nie jestem w stanie rozpoznać teraz. Ale monetka fajna. No, zajebiście. Jeszcze po jedzonku pół godzinki se daliśmy na przechadzkę po tym lasku. Fajne słonko wyszło. Pięknie jest. Niech nikt nie mówi, że w zimę się nie da. Znaczy, jak jest konkretny mróz, to się nie da i się nie chce. <laughs> Ale dzisiaj jest fajowo. Mamy kolejne znalezisko fajne. Proszę zobaczyć. Jaki odważniczek, maciupki. Nie wiem do czego to <laughs> ważenia, ale straszne maleństwo. Nie wiem, czy on coś tu będzie miał. Ja, raczej nie ma nic. Raczej nie ma nic. Żadnych opisów. No mocno zjedzone, ale ładne. Fajna rzecz. <laughs> Taki odważniczu, siu, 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 siu. O. Jest kolejny guzior. Prawdopodobnie. Obok miejsca, gdzie już Sławek przyłaził. Zostawił mi jeden. <laughs> Piękny amerykański, na pewno.
Piękny amerykański.
Chociaż nie, ten jakiś inny, nie taki plastikowy się wydaje. Ale chyba też czyścioch, nie? Chociaż to jakby coś tu chciało być. A nie, Prusak, ty! No.
Co?
No pewnie, że Prusak. Nie chciałeś mi tego zostawiać? Pewnie, że tak.
Ten drugi. Znowu wykopali.
Proszę bardzo. Jaki ładny orzełek.
O kurwa.
O, będą się gryzły. Będą się jodły. <laughs> Proszę, zobacz.
Proszę, dajcie. A no pewno, to jest bardzo ładny guzik, no.
Ten się nadaje, nie?
Takich więcej.
<laughs> To jest tak.
To jest guzik, o.
A nie jakiś PRL. Brzydki, proszę bardzo. Piękny guzior.
To nawet takie ładne guziki też mieli.
No, też mieli, też się bawili. <laughs> Także jest w końcu jakiś guzik konkret. O, także podsumowanko w jedynym słusznym miejscu można zrobić. Na zębach smoka. Na linii B2. Zapory przeciwczołgowe. Tu jeszcze jako ciekawostkę pokażę wam, że znaleźliśmy trójnóg do CKM-u. Proszę bardzo. Tu tak stał i ten CKM-ista strzelał z niego. Trochę się powyginały te Tutaj jest jak wkręcać te nogi i magazynki. No.
Jak przeładowywać. Tak, to nie są żarty, to jest poważna historia.
<laughs> To są poważne rzeczy, nie? A ja przejdę do podsumowanka. Dużo dzisiaj nie było, ale było fajnie. Szereg guziczków, różnych jakichś takich gaciaków, płaszczowych, PRL-i, różnorakich. Tutaj dwa fajne. Jeden groszek szwabski i jeden pruski guziol. Pruski guziol urzędniczy, administracyjny jakiś. Ciężarek, całkiem fajny. Ładny ciężareczek jakiś do wagi takiej małej. A z monetek jeden grosz współczesny, 10 fenolków weimarskich, złoto Weimaru, 5 fenolków Adolfowych. Także jest Adolfik z tego miejsca, na którym Adolf się umacniał, i piękne nasze 5 groszy, dwudziestolecie międzywojenne. Także my kończymy na dzisiaj. Ja dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Módlcie się, żeby te śniegi zeszły, bo to już ileż można. <laughs> Dobra, na razie zmykam. Zostawcie co trzeba. Hejka.